Cześć, witajcie. Zaczynam pierwszy filmik w pierwszym dniu nowego roku, dlatego pomyślałem, że trzeba coś nagrać. Z tego względu, że też ostatnio nie nagrywałem praktycznie nic. Cały grudzień był takim miesiącem przemyśleń, ciszy, wyciszenia, bez żadnych takich, wiecie, motywujących aspektów tego działania. Po prostu jakoś tak już któryś raz widzę, któryś jakby grudzień w ciągu tych kilku lat sprawia, że ja zaczynam wyhamowywać, tak? Chciałbym jak najbardziej dać jak najwięcej z siebie, gdy jest ta końcówka roku, żeby jeszcze jak najwięcej z niej wycisnąć, ale zauważyłem, że lepiej jest trochę wyhamować, zająć się rzeczami, które spadały gdzieś tam na drugi etap, dokończyć się, pozamykać wszystko, podsumować sobie wewnętrznie. No ale też przychodziły pewne rozkminy, z tego względu, że zastanawiałem się znowu nad social mediami, czy działać, czy nie działać. YouTube jak najbardziej, cały czas, bo są niesamowite z tego efekty. Bardziej zastanawia mnie ten Instagram i Facebook. Ale to też nie było tak, że ja po prostu cały grudzień sobie przeleżałem przed telewizorem i praktycznie nic nie robiłem, bo to były takie wewnętrzne, intensywne działania, ale zewnętrzne niestety nie. Ja już kiedyś o tym wspominałem, że czasami jest tak u mnie, że chciałem pokazywać ten biznes, jak działa, jak funkcjonuje, ale wiele rzeczy jest tak wewnętrznych, których nie można pokazać, których nie da się jakby nagrać, czy opisać, czy cokolwiek w jakikolwiek sposób pokazać, przez co ja po prostu znikam ze social mediów i nie widać, co się u mnie dzieje. Ale to też nie jest tak właśnie, że ja siedzę i nic nie robię. Dosyć mocno działamy nad tym wszystkim, ale po kolei. Podsumowanie takie, myślałem, że w tym nie zrobię takiego totalnego podsumowania tamtego roku, z tego względu, że był bardzo intensywny, wiele rzeczy się zmieniło, wiele rzeczy się wydarzyło, bo to był taki przełomowy dla aplikacji, dla naszego space'a i wielu innych wydarzeń, które się pojawiły po drodze, ale jakby myśląc o tym, jak ten rok wyglądał, ja jestem z niego bardzo zadowolony. W ogóle nie było w nim sytuacji, w których było mi ciężko, czy coś się takiego specjalnego wydarzyło. Udawało się po prostu elementy czy problemy, jakie się pojawiały, na bieżąco je rozwiązywałem i no i jestem z tego bardzo zadowolony, bo nic tam się za mną nie ciągnie. W tym nowym roku nie mam jakichś takich problemów, które muszę rozwiązać od razu na początku. Nowy rok, nie będę mówił, że nowy ja, bo to jest takie oklepane, ale nowe, nowe działania. Myślę, że ten grudzień nawet z jednej strony trochę się denerwowałem, że siedziałem cicho, że nic nie wrzucałem, no ale pomyślałem sobie też, że no kurczę, jednak działałem wewnętrznie, tak? Mieliśmy spotkania, mieliśmy omawianie różnych rzeczy, dokończenie Space'a, w Space'ie się pojawiły projekty, działamy nad marketingiem, działem marketingu, czyli Space Relations. No wiele rzeczy się działo, więc tak naprawdę z jednej strony na początku zaczynałem się denerwować, że znowu grudzień wyhamuje, nic nie będę robił, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że naprawdę bardzo dużo rzeczy się udało zrobić. Co do tamtego roku jeszcze.
Aplikacja wystartowała, zacząłem nagrywać filmiki regularnie, praktycznie co tydzień pojawiał się filmik, były jakieś tam przerwy, oczywiście to nie była taka stuprocentowa regularność, ale starałem się co tydzień wrzucać jakieś filmy mam takie w sobie coś wyćwiczone, że nagrywam trochę filmów naprzód, staram się wycinać z niektórych filmów z tamtych jakieś elementy, które mogą być krótkimi filmikami, więc to też również fajnie się przekłada, bo na przykład sam YouTube, ponad już 500 subskrypcji bez żadnego jakiegokolwiek promowania. To są tylko i wyłącznie filmy, to są subskrybenci, którzy pojawiają się, którzy widzieli moje filmy i zasubskrybowali mój kanał, więc myślę, że to jest bardzo duży sukces. Druga sprawa, że filmik o tym, jak w rzeczywistości wygląda prowadzenie spółki z o.o. był strzałem w dziesiątkę, bo ma już teraz ponad 11 tysięcy wyświetleń, bez żadnego promowania również. To jest wszystko viral, gdzie ten filmik właśnie wpadł viral, ludzie go oglądają, piszą do mnie. Dzięki temu w ogóle przekłada się to na ilość pobrań aplikacji, bo jest to miesięcznie kilkanaście osób, kilkaset osób, a dziennie to jest mniej więcej około 12 osób. Już teraz jest ponad 4000 użytkowników. Więc sam YouTube, same działania na YouTubie bardzo by się przełożyły, czyli są subskrybenci, są wyświetlenia filmów, no właśnie tak jak mówię, jak w rzeczywistości wygląda prowadzenie spółki z o.o. i o tym, jak założyć spółkę z o.o. w systemie S24, krok po kroku, jak to jest wytłumaczone. Widzę, że te dwa filmy były naprawdę dobrym pomysłem, bo piszą do mnie osoby, są zadowolone, mają jakieś pytania, dopytują, więc to jest naprawdę sobie żyje. Dzięki YouTube'owi mam bardzo dużo pobrań aplikacji. I właśnie, aplikacja. Aplikacją w ogóle nie promujemy, tak? Ja już nie działam nad tym, żeby gdzieś ją promować na grupach, czy mówić o niej. Ja po prostu siedzę i zdobywam klientów, którzy reklamują się w aplikacji, bo aplikacja musi zacząć, jakby cel był taki w tym roku, żeby to monetyzowało się wszystko i żeby aplikacja zarabiała. No i ale też jakby wtedy nie skupiam się na tym, żeby ją promować, ale widzę, że tak jak właśnie YouTube sprawił, że dziennie są te pobrania, miesięcznie jest tego dosyć sporo, no i jakby z miesiąca na miesiąc jest coraz więcej użytkowników. Tak jak mówiłem, jest teraz już ponad 4000 użytkowników aktywni, działający. Widzę, że aplikacja im pomaga, bo widzę to po wewnętrznych komentarzach, czy mailach, czy w ogóle w telefonach nawet jak dostałem, z czego jestem bardzo zadowolony. Myślę, że co do aplikacji, ten rok będzie kolejnym rokiem takim przełomowym dla aplikacji, z tego względu, że chcę jak najwięcej monetyzować działania. Chciałbym, żeby to była taka gdzieś podstawa, taka jedna z nóg, tak to nazwijmy, całego biznesu, która będzie sprawiała, że właśnie będziemy mieli tam stały dochód, będą się pojawiać stali klienci, będziemy mogli zarabiać i mieć jakiś tam właśnie z kilku elementów cały dochód firmy, gdzie to będzie się przekładało, a nie tylko skupiać się na jednej rzeczy. Staram się też, myślałem nad tym, żeby tak ją rozwinąć, być może jakiegoś Poproszę anioła biznesu, tak, osobę bardziej doświadczoną o rozmowę, mam już nawet na oku jedną osobę, z którą chciałbym porozmawiać. Myślę, że w nowym tygodniu będę dzwonił i próbował namówić, żebyśmy troszeczkę podziałali wspólnie. Być może chciałbym tutaj zwerbować jakieś osoby, być może jakieś małe finansowanie zewnętrzne zdobyć na to, żeby na przykład mieć dwóch handlowców, którzy naprawdę będą mogli cały dzień siedzieć i dzwonić i pozyskiwać te osoby, bo ja działając sam jestem w stanie pozyskać tych klientów, którzy teraz są w aplikacji, mamy z tego zysk, tylko że ja na to poświęcam tak naprawdę 2-3 godziny, nawet dwie tak naprawdę i to są tylko i wyłącznie maile, więc nie dzwonię, nie piszę, mailuję poprzez szukanie bazy, tak jak pokazywałem to na szkoleniu, czyli Facebooka i LinkedIna, też wiadomości prywatne na LinkedInie i tak pozyskuję klientów, więc jakby jest bardzo duży zasób tego, gdzie można jeszcze pozyskiwać tych klientów, dzwonić, wysyłać więcej maili, wysyłać więcej kontaktów, nawiązywać i wysyłać wiadomości przez LinkedIna, mieć LinkedIna Premium. No jest bardzo dużo możliwości, gdzie ja to nie jestem w stanie jakby przejść przez to, ale myślę, że jeżeli pojawiłoby się małe finansowanie rzędu 20-30 tysięcy, żeby przeznaczyć tylko te pieniądze na jakiś tam rozruch dla dwóch handlowców, którzy przez ten pierwszy miesiąc, dwa będą mieli zapewnioną pensję, a później będą się rozkręcać i będą działać na podstawach plus prowizjach wysokich, no to myślę, że będzie tutaj bardzo duży sukces. Co do grudnia, nie do grudnia, tylko całego tamtego roku. Aplikacja była przełomem, tak? Tutaj głównie tak naprawdę do trzeciego kwartału było skupienie na aplikacji takie i pokazywanie wam, jak to funkcjonuje, ale bardzo duża, intensywna praca przez cały rok była nad Space'em. Space Creations, czyli mamy tutaj strony internetowe w abonamencie, cały system, ułożenie tego wszystkiego, dostosowanie, na czym to będziemy tworzyć, jak będziemy to tworzyć, jak będzie wyglądała oferta, strona, cały core działania, po prostu tak, żeby to było jak najbardziej usystematyzowane, żeby pojawiały się procesy, procedury. Naprawdę to zajęło nam cały rok. Ja gdzieś tam na początku chciałem bardzo szybko nad tym działać, bardzo szybko z tym wystartować, ale mój wspólnik Kamil jest osobą na spokojnie działającą, co myślę, że bardzo dobrze się przełożyło na taki nasz wspólny sukces, bo ja troszeczkę wyhamowałem, zrozumiałem, że niekoniecznie te szybkie działania sprawiają, że naprawdę będziemy jakiś tam mieli szybki sukces, ale powolne, dokładne przemyślenie każdego kroku sprawiło, że poświęciliśmy na to rok, ale końcówka roku, czyli grudzień, gdzie wystartowaliśmy ze Space'em, przełożyła się właśnie już na klientów, którzy chcą. Gdzieś tam wewnętrznie już mówiliśmy o tym, że startujemy, więc kolejka osób była już ustawiona. Bez żadnego jakiegokolwiek promowania, bez żadnego jakiegoś dużego startu, informowania i w ogóle marketingu udało nam się pozyskać już klientów, gdzie jak tylko wystartowaliśmy, to od razu mogliśmy działać i od razu biznes mógł zarabiać. Myślę, że to właśnie ten czas, ten rok poświęcony na przygotowanie wszystkiego, na pozyskanie wewnętrznie gdzieś tych klientów, przełożył się na to, że mogliśmy wystartować i od razu mieć realizowane projekty.
Nad tym nie zwalniamy, bo tak naprawdę to nie był grudzień, tylko listopad, przepraszam. Mogliśmy w listopadzie, bo to dokładnie w mojego wspólnika urodziny wystartowaliśmy. To pojawiły się już projekty, wszystko mogliśmy przetestować. To też jest bardzo fajne, że klienci, którzy czekali, oni też wiedzieli, że my tą usługę testujemy. Wiele rzeczy sprawdziło się, które przygotowaliśmy, które mogliśmy przewidzieć. To też myślę, że nasze doświadczenie i mojego wspólnika, i moje przełożyło się na to, że ten proces, który mamy ustalony teraz w Space'ie, przekłada się właśnie na to, że sprawdza się, że przewidywaliśmy to, co może się wydarzyć i tam myślę, że w 90% wszystko się sprawdziło. Kilka rzeczy musieliśmy zmienić, reagowaliśmy natychmiast, ale to nie było tak, że musieliśmy cały pomysł, wiecie, zmieniać, tylko po prostu jakieś drobne elementy, które dopełniły, więc tak naprawdę styczeń zaczynamy już z nowymi elementami, z nowymi klientami, procesami jeszcze dopracowanymi bardziej. Myślę, że one będą cały czas rozwijać się, ale to jest ten sukces, że powolne działanie, przygotowanie wszystkiego sprawia, że można zacząć od startu na 100%. Do tego tak naprawdę w grudniu pojawiła się okazja, bo my myśleliśmy o tym, żeby uruchomić dział marketingu. Ja jakoś to gdzieś widzę, Software House, który ma swój projekt na zasadzie tworzenia stron. Gdzieś tam ten dział marketingu powinien się pojawić z czasem. Myśleliśmy o tym dopiero w tym właśnie roku, gdzieś pewnie trzecim, czwartym kwartale byśmy startowali, ale pojawiła się osoba bardzo kompetentna, bardzo umiejętna, która gdzieś tam chciała zacząć działać z nami, wiedziała, że my startujemy, wiedziała, że może zaczynać od zera, tworzyć coś od zera. No i zdecydowała się na współpracę. Jest to Ewelina, czyli jakby końcówką roku zyskaliśmy nowego partnera. Mamy tutaj Ewelinę, która działa z nami, jest już nas trójka, z czego ja wewnętrznie też się bardzo cieszę, bo to już jest coś, tak, że nie jesteśmy we dwóch wspólników, którzy realizujemy projekty i tak działamy latami, tylko rozwijamy się nawet już pod tym kątem, że pozyskujemy nowe osoby do naszego teamu. Ewelina na tyle ma dobrą wiedzę, na tyle jest chętna do działania, na tyle rozumie to, że biznes startuje od zera i może się w niego zaangażować. Na tyle to jest to osoba, która nie przychodzi do firmy i ona chce od razu umowę, ona chce od razu podstawę, prowizję ustaloną z góry i ona ma od razu ją dostać. Nic takiego nie ma. Ewelina rozumie, że działamy, chce w coś się zaangażować, jest do tego gotowa, dlatego też od razu stwierdziliśmy, że nie ma co traktować ją jak pracownika, tylko dajemy cały dział marketingu, bo ja znam się na marketingu, ale nie jestem gotowy na to, żeby tak go w 100% prowadzić. Kamil zna się na tworzeniu i też tam gdzieś zna jakiś marketing, ale razem mogłoby nam być po prostu ciężko, więc stwierdziliśmy, że oddajemy cały dział marketingu właśnie Ewelinie. Ewelina dostaje taki stanowisko dyrektora, możemy to tak nazywać, chociaż to, wiecie, wygląda to w naszym świecie, jest to na tyle małe i tego nie widać, ale ona jest tą osobą, która całkowicie wszystkim zarządza. Wie, co ma robić, wie, jak działamy, ustalamy wspólnie cele, Ona narzuca coś, ona dostosowuje ten cały dział marketingu pod siebie. Co prawda startujemy od teraz, od stycznia, jednak cały grudzień właśnie poświęciliśmy na to, żeby wszystko ustalić, przygotować procedury. Tak naprawdę w ciągu tego grudnia zrobiliśmy to tak, że ten rok, który my przygotowywaliśmy Space'a, musieliśmy to w miarę szybko się streszyć i w ciągu tego grudnia ustalić te najważniejsze rzeczy, które tak naprawdę w styczniu na początku będziemy dopracowywać i ustalać procesy, układać wszystko i testować. Więc tak naprawdę grudzień był dość intensywny, no bo trzeba było ustalić nową ofertę. Chcemy tutaj też nie być taką normalną agencją marketingową, tylko chcemy też działać w abonamentach. Więc trzeba było przeanalizować wszystkie oferty, to co możemy zaoferować, na czym możemy się skupić. Nie chcemy dawać wszystkiego, więc skupiamy się na kilku ważnych elementach, czyli przede wszystkim Facebook i tutaj content marketing oraz adsy Facebooka. Do tego dochodzi nam Instagram i LinkedIn jako dodatek, czyli skupiamy się tylko i wyłącznie na Facebooku, żeby po prostu móc jak największą wartość dać tym klientom, nie mieć wszystkich klientów, tylko wyspecjalizować się w danych branżach, tak jak to chcemy zrobić w Space'ie. I tak właśnie powstał Space Relations, czyli agencja marketingowa, którą prowadzi Ewelina i wspólnie z naszym wsparciem będziemy pozyskiwać nowe osoby. Tu dopiero startujemy od stycznia, więc zobaczymy tak naprawdę, jak to wszystko będzie wyglądało. Jest presja. Presja i takie troszeczkę ja wewnętrznie gdzieś tam czuję obawy malutkie, bo ja się też zajmuję tam pozyskiwaniem klientów i boję się, że po prostu może nie być, chociaż to są jakieś takie wewnętrzne obawy. Pewnie jak się pojawią pierwsi klienci, od razu to gdzieś mi przejdzie. Druga sprawa, że no to też jest to, że mamy osobę, która działa u nas, działa z nami, trzeba jej zapewnić też pensję. Ona przecież nie będzie działać i pracować za darmo, bo motywacja spada, mimo że wie się, że to jest wszystko od nowa, że startuje się od zera, no ale gdzieś tam wewnętrzna motywacja spada często, jeżeli nie ma się wynagrodzenia tego wszystkiego, więc te pierwsze miesiące będą bardzo decydujące, one będą sprawdzały wszystko. Będziemy się tutaj zastanawiać nad tym, jak to ugryźć, jak zdobyć tych klientów. Wiemy, jakie mamy cele i ilu klientów musimy mieć na początku, żeby Ewelina zarabiała i była stabilna, by mogła się skupić po prostu na realizacji, a kolejni klienci już będą dodatkiem i zyskiem. Być może będziemy kolejne osoby zatrudniać, ale nie już jako na stanowiska dyrektorskie, tylko to już będą podopieczni Eweliny, którzy będą realizować i wspólnie z nią realizować kampanię dla naszych klientów, więc tutaj też bardzo mocny rozwój. I patrząc nawet na to, jak Space Creations, czyli strony internetowe, są biznesem stabilnym, ale dosyć wolno rozwijającym się, bo też mamy pewne ograniczenia co do ilości możliwości stworzenia tych stron, więc no i to też są abonamentowe rozwiązania, więc jakiekolwiek duże zyski, one pojawią się po prostu z czasem. To tak, to przekładając na dział marketingu, czyli Space Relations, to tam już możemy troszeczkę szybciej wystartować, bo ceny pakietów są wyższe, mimo że to jest abonament.
to marketingowe działania są droższe, przez co już możemy trochę więcej zarabiać, możemy nowe osoby dopinać, żeby jak najbardziej się rozrastać. No i szybciej tutaj będą widoczne efekty niż na przykład Space Creations, ale na spokojnie, ja jestem bardzo zadowolony z tego, że możemy mieć aplikację zanimzaczniesz, Space Creations plus Space Relations, czyli dział tworzenia stron i też dział marketingu. No i to wszystko sprawia, że będzie ten, mam nadzieję, że ten 2021 rok będzie takim dużym sukcesem, będzie bardziej słychać o nas, ale ja na przykład będę dalej się skupiał na tym wszystkich, tak? Dalej będę pokazywał te działania wewnętrzne, chociaż tak jakby przechodząc właśnie do tych działań w social mediach, czyli na Instagramie, na Facebooku, myślę nad tym, co zrobić, bo tak już płynnie sobie przejdę. Tam macie podsumowanie tych działań, ale myślę, że zastanawiam się właśnie nad moimi działaniami, bo z jednej strony w grudniu zacząłem testować nowy format postów na Instagramie, no i w ogóle wszędzie, na LinkedInie, na Facebooku, na grupie, zanimzaczniesz, czyli takie trzy porady, nie wiem, trzy rozwiązania, trzy filmy, gdzieś to fajnie działa, gdzieś to fajnie wygląda, bo to jest wszystko w formie wideo, przejścia, omówienia, szybkie, szybkie informacje, no i jest to w ciągu mniej więcej minuty, filmiki minutowe. Widzę, że pierwszy fajnie się przełożył, ale ja też ten Instagram mam słabo rozwinięty, kolejne też tam gdzieś idą, pojawiły się komentarze, pojawiły się więcej lajków, więc lepiej to działa niż na przykład przy zdjęciach, czy przy jakichś tekstach, czy jakichś tam motywujących, albo na przykład karuzelach. Ale gdzieś to też wewnętrznie ja nie wiem, czy to jest sens, czy walczę strasznie z tym, czy skupić się na wewnętrznym rozwoju Space'a plus aplikacji, czy też na przykład prowadzić to gdzieś to moje social media, moją markę osobistą, bo z jednej strony jak się skupiam na Space'ie, czy skupiam się na aplikacji, no to oczywiście tamte elementy niektóre odchodzą na drugi plan i powoli do nich powracam, wtedy znowu tamte rzeczy, no nie da się wszystkiego ogarnąć, no to jest tego za dużo na pewno. Dlatego też myślę nad tym, jak to bardzo się przekłada, bo obserwowałem sobie w grudniu, kto tak naprawdę widzi moje działania, do kogo trafiam z aplikacją, czy na przykład do kogo trafiam poprzez działania w social mediach typu Instagram i Facebook, bo YouTube jest zupełnie inną osobną działalnością i na tym nie przestanę, bo tam trafiam już zupełnie do innej grupy. Te osoby w ogóle praktycznie mnie nie obserwują na Instagramie. Na Instagramie jest to nie stara grupa, tylko jakby gwardia, stara gwardia można powiedzieć, bo mam tego Instagrama dosyć długo. On tam nie przybywa do niego aż tak bardzo dużo, nie rozwija się, bo nie jest to jakoś tam, nie wpada w ten viral, ludzie tego nie widzą. Więc myślę, że po prostu będą filmiki. Chciałem to, żeby co tydzień się pojawiał w poniedziałek jakiś filmik, ale myślę, że to będzie bardziej na zasadach takiego Bez spiny znowu, na spokojnie. Nie musi być co tydzień ten w poniedziałek jakiś filmik. Może będzie 2 razy w tygodniu, w sensie co 2 tygodnie, może raz w miesiącu coś wrzucę. Zobaczymy jak to będzie, ale to też właśnie mocno przemyślałem i chciałbym znowu podejść do tego bez spiny. Pewnie znając mnie, gdzie ja zaraz zmieniam trochę działanie i za 2 miesiące zacznę bardziej intensywnie działać, no to może być różnie. Instagram Stories też tak mocno odpuściłem, bo czasami nie ma co wrzucić, ale tu już tak akurat nie spinam się o to. No i mamy też podcast. Podcast też uruchomiłem. Co prawda zaniedbałem go, bo wrzucałem filmiki na YouTube co tydzień, natomiast na podcast nie przygotowywałem tego, więc mam tam zaległości, ale pomyślałem sobie, dobra, na spokojnie, nie spinam się, od stycznia zaczniemy też regularnie wrzucać, będzie bez problemu przygotowywanie treści, wrzucanie wszystkiego, żeby też ten podcast działał, tak, żeby to nie było właśnie, że osoby, które tam słyszałem, że jest tak też, że osoby, które zaczynają z podcastem, zatrzymują się na 5., 7. odcinku i koniec z tym. No ja chcę przekroczyć tą magiczną barierę i chciałem wrzucać to cały czas, bo jest to przyszłość, jest to jakby kolejny, no i właśnie wypadło mi to z głowy, jakby kolejny element, w którym można gdzieś tam promować swój content, promować siebie, promować firmę. Tak jak YouTube bardzo dobrze działa i przygody przedsiębiorców, które namawiają tego, żeby działać na swoim kanale, mają 100% prawdę, to i na YouTube trzeba bardzo dużo czasu, powolutku, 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 ale systematyczność, systematyczność i później widać te fajne efekty. Tak samo myślę, że będzie z podcastem. Instagram, Facebook, no jest to już takie, nie wiem, wydaje mi się, że to przejdzie na jakiś tam drugi etap, przynajmniej u mnie. Zobaczymy jak to będzie działało. Newsletter również działa, również się w nim dzielę, chociaż tam sporo osób dołącza nieświadomych, że są też, no jakby będą dostawać te wiadomości, nie odczytują tych wiadomości, więc ja ich sobie usuwam, żeby był jak najbardziej efektywny open rate, bo też jest jakby spada ten open rate, jeżeli ktoś nie otwiera, więc trzeba to usuwać i nad tym działać. Więc nowy rok zaczynam od tego, że skupiam się na Space Creations i Space Relations, rozwijamy te dwa działy, pozyskujemy klientów do stron, pozyskujemy dużo klientów do marketingu, aplikacja, tutaj dalej działam, pozyskuję osoby do reklamowania się w aplikacji, czyli monetyzacja tego pomysłu, promowanie być może też w jakimś stopniu i tutaj chciałbym właśnie spróbować ten pomysł na pozyskanie anioła biznesu, żeby przegadać z nim ten pomysł, czy rozkminić, rozłożyć na czynniki pierwsze to, czy rzeczywiście to ma sens i czy na przykład pozyskiwanie dwóch handlowców będzie przekładało się na to, że jeżeli ktoś zainwestuje jakieś 20-30 tysięcy, to jak szybko mu się to zwróci, albo jak szybko my będziemy na tym zarabiać.
Bo znaleźć osobę, która będzie na początku działała na prowizjach, jest bardzo trudno i to jest taki trochę wyzysk. Tego sam bym nie chciał tak działać, więc nie dziwię się, że jest trudno. Chciałem gdzieś tam uruchomić tą afiliację sieciową. Być może ten temat też rozwiniemy, bo afiliacja sieciowa, chciałem to zrobić w aplikacji, żeby mieć dużo takich małych handlowców, którzy będą działać na prowizjach, bo oni też działają na innych jakby programach afiliacyjnych, a tu by mieli dodatek, może by też zawsze kogoś zdobyli. Zobaczymy, na pewno będę Was informował, jeżeli tutaj się pojawi jakiś anioł biznesu, jeżeli jakiś będzie sukces finansowanie, na pewno będziemy to ogłaszać. No i kanały w social mediach, YouTube regularnie, podcast będę się starał też regularnie, Instagram, Facebook, zobaczymy, jak to będzie się wszystko rozwijało. Tak wygląda podsumowanie roku 2020 i plany na 2021 rok. Myślę, że będzie to sukces. Na pewno w Space chciałbym, żeby ten rok był po prostu nasz, jak każdy ten rok, bo co roku tak sobie mówię, że ten rok będzie nasz, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tyle ode mnie. Miłego tak naprawdę weekendu, odpoczynku, bo przecież jest teraz piątek, sobota, niedziela, jeszcze troszeczkę można się wychillować i dopiero ruszyć od poniedziałku na pełnych obrotach. Cześć!